Hejka kochani, pokażę Wam dzisiaj coś nowego, nową metodę, metodę całkowania przez części. Nie rozstajemy się z metodą całkowania przez podstawianie, bo jest bardzo, bardzo dużo różnych rodzajów kombinacji, różnych całek z trikami, tak jak w ostatnim filmiku widzieliście, w których można zastosować tą metodę podstawiania. A dzisiaj Wam pokażę w ramach poznania nowej metody. Podnosimy <laughs> stopień trudności dosyć szybko. Metodę całkowania przez części. Tutaj na dole napisałam wzór ogólny. Jeżeli mamy mnożenie dwóch funkcji, tak jak tutaj x razy sinus x, to jedną sobie bierzemy jako f od x, a drugą jako g' od x. I teraz którą bierzemy jako g' od x? Tą, z której umiemy wyznaczyć pierwotną. I w naszym przykładzie ja sobie przyjęłam za f od x x, później wyznaczam z niego pochodną, że jest to 1, a za g' od x wzięłam sinus x, bo wiem, że pierwotną do sinusa x jest minus cosinus x. Skąd ten minus? Zobaczcie, gdybyście sobie zrobili pochodną minus cosinus x, to byłoby minus 1 razy pochodna cosinusa, czyli minus sinus, czyli dałby nam z powrotem sinus x, bo dwa minusy dadzą nam plus, no nie? Dobra, no i teraz zobaczcie, mamy taki wzór. Po co w ogóle jest to rozpisanie? Bo na to jest odpowiedni algorytm f od x razy g od x minus całka z f' od x razy g od x. I dlatego ja sobie rozpisałam też ten f' od x, no nie? No i g od x, bo g' od x znałam. Może wydawać się na początku dosyć skomplikowane, I know, ale pokażę Wam to na różnych przykładach w najbliższych dniach. Na razie popatrzcie na kolejność. Myślę, że po rozwiązaniu kilku bądź też kilkunastu przykładów nabierzecie trochę większej biegłości w tym, która funkcja jest f od x, a która g' od x. Ale zacznijmy od takiego przykładu x razy sinus x. No i jak patrzymy zgodnie z naszym algorytmem, jak już sobie wyznaczyłam te wszystkie rzeczy, mamy f od x razy g od x, czyli stąd nam wyszło minus x cosinus x, bo pomnożyłam x razy minus cosinus x. Odjąć całka z 1, czyli f' od x razy g od x. Zgodnie z naszym algorytmem, no i dx oczywiście, znak po całce. I tak, my możemy rozwiązać już tą całkę, <laughs> bo pierwotną do cosinusa x jest sinus x, a stąd wziął się plus, bo dwa minusy dały nam tego plusa. A dwa minusy, bo tak, minus stąd i pochodna, znaczy pierwotna do minus cosinusa <laughs> minus sinus.
Także trzeba być uważnym ze znakami. No i oczywiście plus stała całkowania c. No i teraz, żeby sprawdzić, czy na pewno nasze obliczenia są poprawne, myślę, że warto sobie robić takie sprawdzenia właśnie, no to zróżniczkujmy to, co nam wyszło. Jeżeli wyjdzie to, co jest przy całce, to znaczy, że nasz wynik jest ok. Mam nadzieję, że pamiętacie z poprzednich odcinków. W tym przypadku stosujemy wzór na... Dobra, wracamy. Mamy wzór ogólny, czyli mamy funkcję złożoną jako iloczyn dwóch funkcji. I teraz powstanie nam suma porówna się. Mamy f' od x, czyli pierwszą różniczkuję, razy druga niezmieniona, dodać pierwsza niezmieniona razy pochodna tej drugiej, czyli g' od x. No i tak samo robimy tutaj. Pochodna z minus x to będzie minus 1 razy cosinus x nie zmieniam, dodać. No i tutaj się pomyliłam, bo <laughs> wpisałam początkowo minus 1, ale nie zmieniam tej pierwszej, czyli minus x razy pochodna z cosinusa minus sinus x, no i plus, bo między nimi jest plus, pochodna z sinusa x, cosinus x. I zobaczcie, że ten cosinus skraca nam się z tym cosinusem, a z tych dwóch minusów powstaje plus i w taki oto sposób powstało x sinus x, czyli to, co było przy naszej całce. I teraz mam na pewno pewność, <laughs> że całka została obliczona poprawnie. Trzymajcie się i wytrwałości. Powodzenia w ogóle w nowym roku szkolnym. Buziaki.